Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Kurde, mam trzy modyfikatory, co jest w ogóle? Like, sub, Twitch, to jak link w opisie, polecam serdecznie. A, mam modyfikator tego, że zginąłem jako pierwszy. I mam modyfikator Giant i Celebrity. O kurde, i dostałem flesza na ryj. <laughs> Ja pierdzielę, ile tych modyfikatorów jest od razu. Oho. Co tu się wyrabia? Nie mogłeś jeszcze chwili poczekać?
Ale mam
A, to Karolinka.
To Rufix zabił.
Rufix miał granat na sobie, nie wiem, o co ci chodzi. Biegłem prosto po prostu w prawo.
Ale się, słyszę, że się zestresowałeś.
No nie wiem,
<laughs> Słyszę to po prostu, że się zestresowałeś, jak zacząłeś mówić takie, nie, Rufix to ma flesza.
No bo mam flesza, no i co ci powiedzieć. Przytrzymałem D i nie wiem,
Ej, dobra, a kto dostał jeszcze fleszem?
Ja dostałem flesza
na przykład.
Ja dostałem flesza w labie.
Flash był szybki. Też się zachowywał, jakby miał flesza, bo on nagle wbiegł w ścianę i nie wiadomo, co on robił.
Ja po prostu stanąłem w miejscu.
Wbiegli w ścianę.
Tak,
Właśnie dziwnie ten flash działa.
W ogóle tak, jak miałem te tarcze, to miałem trzy modyfikatory.
Kurwa, chyba kółko zrobiłem, nie mam pojęcia, ślepy byłem.
No,
tam na pewno był
Ja używałem kurwa tego, mocy zmysłów tego, słuchu, nie? Słyszałem, że gdzieś biegnę trawą i pobiegłem dalej.
No to Rufix zabił, możemy go wygłosować,
Rufix nie zabił, tylko tam po prostu był.
<laughs> Jak ty to mówisz po prostu?
On zabił!
Nie, czy to naprawdę, kurde, próbujesz grać na tego flesza, ale po prostu Karolinka nie dostała flesza i widziała, że ty zamordowałeś tam.
Karolinka i ja nie dostałyśmy flesza. Karolinka nie widziała, czy zabił Rufix, bo widziała tylko ja. On... Jak ty widziałaś, jak ja nie widziałam?
Może ma modyfikator ten, co większą wizję ma.
Oho, oho.
No albo po prostu ma większą wizję. Dobra, ja bym...
A może moja rola mi powiedziała?
No niestety, dla mnie Rufix się trochę wjebałeś, no co ja ci powiem. No.
Jestem skory w to uwierzyć, bo Rufix za mało się wkurwia.
Podoba mi się, jak Rufix o sobie mówi w trzeciej osobie.
Rel,
Rufix tam był.
Tak, Rufix został flashem.
Rufix tam był, Rufix został flashem, Rufix chwilę postał, później pobiegł w prawo.
Potem zabił i potem <laughs> znowu stał dalej.
Czy to jest najłatwiejsza gra w twoim życiu, Karolinka?
Co?
Nie.
Nie, jednak nie była egze.
No nie była egze, jak tak mówi, to nie.
Ja jestem akurat egze.
Cześć, jestem duży.
Nie, to ja jestem egze.
Nie, ja jestem egze na klapku, nie kłam.
Dobra. Wszystkie te ikonki też są pozmieniane, ale jak dla mnie to...
Ja miałem egzę na siebie po prostu.
Powinno być... Dobra, wyciszę się. Te ikonki powinny być trochę większe, bo jakby to zmusza trochę do używania klawiszy bardziej na klawiaturze niż klikania po prostu tych umiejętności na ekranie, bo są zdecydowanie mniejsze, dużo trudniej w nie trafić. Jakby wizualnie jest git. No i znowu flash. Dobra, chyba trafiłem? Nie wiem. Nie mam pojęcia, czy trafiłem, czy coś sprawdziłem, czy nie. Strasznie szybko te flesze leczą. Grim tam był. O. A Rez jest czysty.
Eybi wbiega do laba i nagle flash napierdolnął.
No, Też dostałem flesza.
Chyba nie udało się. Dało mi się dowieść, że
Też dostałem
Powiem wam tak szczerze,
Rybka tam stał i Grim tam stał, a teraz Grim zginął. No to ja najprawdopodobniej Rybka zabił.
I Grim miał routing prawdopodobnie, bo zniknął.
A, on zniknął. No to powiem tak, na temperaturze stał Grim i kiedy ja odklikiwałem antenkę, podbiegał ten, Rybka i wleciał flash.
Aha, mówisz?
No tak.
Tak, był tam Rybka, to prawda. Był Rybka, był AB.
Ale ja dostałem tego flesza stojąc na lunecie.
Aha.
Dostałeś flesza stojąc na... No to czyli po prostu Rybka wbiegał, no i dobrze, że zginął. Rybka wbiegał i po prostu wleciał flash od razu.
Właśnie tak mi się wydawało, że albo AB, albo Rybka. To były... W sensie nie widziałem, żeby AB się rzucał, ale widziałem, jak ciało upada, więc to było jedno z dwóch.
Ja widziałam klapka w storage'u.
Chociaż no powiem, no dziwne, dziwne, że znowu AB w akcji, znowu kurwa fleszyk poleciał.
Ej, czy wy też widzicie, <laughs> że on napisał amnezjak? <laughs> On chyba czat pomylił znowu.
Tak.
No tak, napisał amnezjak.
<laughs> Amnezjak.
No, w sumie nawet jeżeli był amnezjakiem, to jednego potencjalnego złego.
No jak to jest? Kurwa.
Zresztą my nie potrzebujemy amnezjaków.
No.
No właśnie.
Nie, no szanujmy.
Mogą stać się źli, więc nic nie straciliśmy.
No tak, czerwony
Szanujmy się.
To prawda.
jest Niby, nie?
No. Dobra, no to co, skipujemy w takim razie?
Powiem wam tak, on się nie zachowywał, jakby dostał flesza. Bo odbiegł jak normalnie, pobiegł sobie w dół i od razu w lewo. Przez środek korytarza.
Miejmy nadzieję, że teraz fleszy nie będzie.
Albo amnezjaków.
Oj, amnezjaków też w ogóle.
Albo rybek.
Nienawidzę amnezjaków. <laughs>
Nienawidzę ryb.
Ryby, fuj.
Nie no, dobre są ryby, o co wam chodzi. Nie lubię owoców morza, ale lubię ryby.
Kocham ryby.
Łosie są spoko akurat. Nie, nie łosie, kurwa, łososie, no.
Łososie w sosie?
Łosie.
Łosie, <laughs> no łosie są mega dobre, no.
Łososie są spoko akurat.
Łosie, łososie.
Dobra, właśnie, bo miałem się zapytać was, widzowie, jeśli chodzi o YouTube'a, co sądzicie o Duolingo? Bo sobie zainstalowałem i coś tam sobie pykałem, co o tym sądzicie? Możecie napisać w komentarzu, tylko się nie wyzywajcie. <laughs> Bo zaraz wyjdzie dyskusja w komentarzu i wszyscy będą się wyzywać. Proszę się nie wyzywać, proszę kulturalnie. Co uważacie o tej aplikacji? Dobra, trzeba kogoś zrevealować, chociaż ciężko będzie do kogokolwiek podbiec. O, Karolinka tu jest. Karolinka jest czerwona. Dobra, no to niedobrze. <laughs> Dobra. Karolinka Pussy Possible jest zła.
Dobra, lećmy w takim razie sobie zrobić tą lornetę. Cyk. Gdzieś na dole musi być. Mamy to. Poczekajmy chwilę przy quicku. Zaraz go zrevealujemy sobie. Wygląda, jakby rzeczywiście to robił. I rzeczywiście jest kitem. Dobra. Musi być dobry. Lecimy do specimena i zrobimy tutaj sobie szybciutko taska. Mam też celebrity modyfikator. Jeśli zostanę zabity, wszyscy dostaną informację o tym, gdzie umarłem, jak umarłem i przez kogo umarłem. Dobra, wybiegamy sobie stąd. Przypał by był, gdybym był impostorem, bo bycie giantem impostorem jest tak tragiczne. Kompsy też na mnie nie działają, bo w sensie każdy wie, że jestem duży. I to widać po prostu, że jestem duży. Mhm. Gdzie tutaj są jakieś osoby do sprawdzenia potencjalne? GBN też jest possible.
To jest zbugowany.
Aha.
Dwa.
Jaki?
No nieźle.
Nice maker.
Potem... No, teraz wiem, że nie żyjesz, no to bez sensu to mówisz.
Nie, no bo wiesz co, ja żyję i nie żyję naraz. To jest ten problem.
No właśnie, nie mogę cię zgłosić nawet.
ja żyję I nie żyję naraz. I no, jakby ci to powiedzieć.
A kurwa, dobra, wiem, o co chodzi.
To nie jest
No właśnie widzę też tutaj.
Aha.
No, to jest taki mały problem.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Ale
To jest rola po prostu, kurwa.
Ja No.
A, pewnie, że Soul Collector ją zajebał, ja rozumiem, o co chodzi. Kurwa mać, to wystarczyło. A, ona myślała, że to jest zbugowane, ale to nie jest zbugowane. Tak powinno być. Dobra, idziemy to, idę to zgłosić. Kurwa, ktoś się zmienił w Arezach. A nie, Arez został zabity. Dobra, to nie jest, że on.
Kurwa, bo to już GBN,
To nie jest schowanie, oni zginęli od kurwa Soul Collectora i dlatego Brawia nie dostała powiadomienia. Zabij Karolinkę.
No tak.
Karolinka jest czerwona. No.
Nie, ja, bo ty nie widziałeś, ja stałam.
No Jezu.
No stałaś, no bo tak teraz działa Soul Collector.
Ale w ogóle wy mi heretyków zabiliście, zanim ja w ogóle byłem w stanie sprawdzić, czy oni heretykami są.
Ale to, czyli wygrałeś jakby.
No tam.
<laughs> No to jest.
Mentalne zwycięstwo.
O, mam aftermatcha. No dobra, spoko. Teraz tak, możemy sobie kogoś ustawić, żeby go kampić. Ustawmy sobie może klapka. Już klapek, kurde, ucieka strasznie. Rufixa sobie oznaczmy. Dobra, o.
Nikt nie wszedł do laba, to dziwne.
No, nikt nie wszedł do laba, bo zamknęły się drzwi i bałem się, że bombę ktoś postawił przed drzwiami i je zamknął.
Bardzo, bardzo
ale jak cofałem się o 5 kroków do tyłu, to Karolinka tam leży.
Gdzie jest kill?
Tak, ja boję się trochę.
No Karolinka leży bezpośrednio nad storage'em i właśnie tam do mnie
Dobra, no to na pewno nie zrobił tego Klapek i na pewno nie zrobił tego Rufix.
Na pewno nie zrobił tego Green.
Kto był przy lodziku?
Byliśmy schowani pod kamieniem.
No ja i ty.
Schowani
A ty gdzie byłeś?
No koło ciebie przed chwilą.
A gdzie ty byłeś koło mnie? On był z nami, Rufix?
Kogo oprócz mnie nie było w labie.
Między komunikacji a weaponsami.
No bo ja nie zdążyłem jeszcze
Jak między komunikacją a weaponsami? Przecież my jesteśmy po prawej stronie storage'a, przy kamieniu.
Ma rację, Eybi, bo widziałem jego stópkę, jak przebiegł koło nas schowanych przy kamieniu.
No.
Ja siedzę na dropshipie cały czas.
W jakim kamieniu?
No przy kamieniu, między storage'em a laboratorium, no.
Ja zrobiłem kółko wokół storage'a.
A, no to mamy morflinga.
No to Klapek jest tym morflingiem.
Klapek?
Nie jestem
No Klapek, biegłem za Klapkiem, który biegł w stronę komunikacji weaponsów, ale mi uciekał cały czas, więc stwierdziłem, że go odpuszczę. Klapek pobiegł w dół, a Sneaky mówi, że teraz między komsami a weaponsami widzi mojego morflinga.
W sensie wcześniej, jakieś 5 sekund temu, ale...
No to 5 sekund temu, no to ja zostawiłem Klapka, który właśnie tam zbiegał.
No to Klapek wychodzi na to.
Po lewej stronie mapy przecież.
No to gdzie ty pobiegłeś, Klapek?
Biegniesz na prawą.
No, pobiegłem po lewą stronę mapy, żeby sobie zrobić
Żeby dobiec do lewej, dobra, rozumiem.
No ale gdzie?
Zrobić lodzika, no.
Którego lodzika?
No, przy komunikacji. Pod elektrykiem.
Ale on jest po lewej stronie, po prawej.
No tak, po lewej.
No ale wy macie problem do kierunków świata. Góra, dół to może być też góra.
Prawo, lewo, lewo, prawo.
No nie wiem, no dla mnie to trochę wygląda podejrzanie bardzo. Uważajcie na tego Klapka, jeszcze bym go nie wyrzucał, ale bardzo uważajcie.
mówi, że ma wszystkie taski po lewej stronie, a ja go widzę po prawej stronie na tablecie, więc sustro.
O, jak go widzisz po prawej stronie?
Troszkę
No tablecie jest po prawej stronie, no zobacz. Chyba że
Ja bym po prostu bardzo, bardzo na niego uważał. No mega podejrzane to jest. Dobra, ustawmy sobie może GBN-a. GBN lubi umierać bardzo szybko, więc zaznaczymy go sobie. Róbmy tutaj szybciutko te taski. Dobra, task zrobiony. Możemy się cofnąć. Od razu sobie odklikniemy przy okazji te probówy. I będzie gicik. Oho. No nieźle. Dobra, kto był teraz w laboratorium? Ktoś widział kogoś?
Ja byłem w labie.
Ja widziałem Klapka w komsach.
Z Undead Park.
No, byliśmy... Ja w ogóle byłam.
Czekaj, gdzie byliście?
Ja widziałam Arezę.
Ja byłem tak w labie, widziałem, jak Quick wybiegał z laba.
No ogólnie tak, wbiegłem do specimena, widziałem tam Ravię, Rufixa, Quicka, no i tyle.
No a to lata temu byłem.
Wbiegłem do specimena, zrobiłem jednego taska, biegnę w górę i w górnej dekontaminacji leży Rufix z... Czekaj, to był chyba Grim. Rufix z Grimem.
No nie wiem, ja zrobiłem światła z UD od Park.
Znaczy no ogólnie Klapek teraz wychodzi z weaponsów i wchodzi do komsów, więc on raczej nie zabił.
No dobra, no to Klapek teraz nie zabił. Tego też tak to nie zrobił GBN, jeśli oni tam są daleko.
Ja robiłem lunetę. Ja robiłem lunetkę i dopiero wbiegłem do laba.
No ale Ravia też jest trochę podejrzana, bo ona tam rzeczywiście była. Quick tam rzeczywiście nie biegł z nami do górnej dekontaminacji, ale ty wbiegłeś z nami do górnej dekontaminacji.
No, ja pobiegłem na światło.
No tak, Quick też wbiegł z nami.
Ale
Nie, Quick wybiegł.
Nie, ja nie pobiegłem.
Nie, wbiegł z nami.
Nie.
Jeżeli oni leżą w górnej
Quick.
Wyszedł, a ja
deko,
No.
pobiegłam za nim, jak wyszłam.
to ten kill nie może być też zbyt
Quick.
Od razu.
stary.
Co?
Quick wybiegał z laba w
No to padło raczej jak
No tak, ale
momencie, jak światła się
światła były
lata
zgasiły.
wyłączone.
temu nie mogłem tego zabić.
Naprawiam.
Ja teraz naprawiłem wam światła.
Znaczy chwilę po światłach musiało. Bo jak światła się wyłączyły, to ja byłam przy wejściu do laba i zostawiłam tam Grima i pobiegłam na światło, tam się z Quickiem spotkałam i naprawialiśmy.
Naprawiłeś światło? A okej, czyli Quick nie zabił, Undead nie
No tak.
Nie, nie.
zabiła, Klapek nie zabił, GBN nie zabił. Zostaje nam Areze, Ravia, Sneaky, a najprawdopodobniej...
Może Sneaky za double killa jebli.
Jak dla mnie najprawdopodobniej to jest Ravia.
Ja jestem koło elektryka.
Gdzie ty pobiegłaś po tym, jak byłaś w górnej dekontaminacji?
Pobiegłam za Quickiem. Zaczęłam go gonić. I go nie
No to dlaczego?
Co?
znalazłam, więc minęłam się z Arezem.
Minęłaś się z Arezem, który był w laboratorium.
Tak.
No i gdzie dalej poszłaś?
Dobra, kurwa. Ja pierdolę, zajebałem ich,
No, nie zdążyłam dalej wybiec, bo byłam
No jak to nie zdążyłaś?
kurwa.
Jak Quick zdążył pobiec do elektryka?
Dobra, na razie będę
Elektryka, jestem nad
Ogólnie na
skipa.
storage'em.
Sneaky albo Ravia.
50% AB może być bomberem.
Ja bomberem? Co?
O kurwa.
Co to za call nagle? Co tu się wydarzy?
Co to za call losowy?
To jest moja dedukcja z całej rundy. Zostaw spokój.
Że czym jest? Bomberem?
Czemu bomberem?
Tak, AB może być bomberem 50.
A, ciekawe.
Ta rybka jest schizofrenikiem.
<laughs>
O.
Co to było za losowe kurwa oskarżenie?
A to Sneaky mówię jak coś.
No to pojebało mi się.
Dobra, zróbmy te weaponsy szybciutko. Całe spotkanie nic, tylko na ostatnie 3 sekundy. Oj, może być bomberem. <laughs> Hej Karol, siemanko. O, no i wpierdol od Sneakiego, no cóż. O. Co się stało? A, Disperse poleciał. A, jeszcze medium mnie złapał.
Ja pierdolę.
Czekaj, muszę go znaleźć.
Ciało Eybiego przy komsach naprawiłem i zgłosiłem.
To jest stare ciało dość.
Ale mi się w ogóle, ja widziałem chyba morderców, którzy uciekali od tego ciała i co ciekawe, mi się wydaje, że morderców jest dwóch, chyba że jedna osoba goniła drugiego.
Quick był bomberem. I z Ravia rzeczywiście.
Szybkie
Ja jestem mała,
Ja...
pytanie.
ja byłam na drzewku, to nie ja.
Nie mam pojęcia, ja dobiegłem i...
Mam bardzo szybkie pytanie.
Czy jest takie czerwone światło, które śmieszne dostałem?
To jest dispers.
Teleport na wenty.
Dispers.
Nie spodziewałeś, nie ogarnąłeś, nie połączyłeś faktu, że się tepnąłeś potem na wenta.
Dobra, ale dobra, wróćmy na sekundę.
Stałem na tym wencie.
Ja stałem w komsach i widziałem, jak przez okno w komsach widziałem, jak dwa szare ludziki podchodziły do komsów, a potem stamtąd spierdalały też te dwa ludziki i tam leży ciało, więc albo dwóch killerów zabiło jedną osobę i spierdoliło, albo ktoś goni killera, w sensie gonił raczej.
Na dół ktoś odbiegał. Na dół ktoś odbiegał, nie?
No tak, ale czy ktoś gonił killera? Czy ktoś stąd gonił killera?
Ja tego nie wiedziałem. Ja
Czyli dwóch killerów uciekało. Ja nie mogła tego zrobić, bo to byli duzi ludzie.
Dostałem Dispersa i z Dispersa pobiegłem na komsy i tam było to ciało. Naprawiłem i zgłosiłem. Tyle
Ja prawie to...
Ja wiem, że to ja.
Ja podeszłam, Jak leżało ciało,
No i Sneaky od dołu do mnie przybiegł.
Tepło, nie?
To ja zaczęłam naprawiać, po czym dostałam Dispersa.
Nie no, ale mi się wydaje, że Sneaky mogły być, bo z poprzedniej rundy jak wykluczaliśmy osoby, to zostały nam bodajże Sneaky, Ravia, Areza, tak? Rawia na pewno tego nie zrobiła, bo ona jest mała, a odbiegali ludzie normalnego rozmiaru, więc albo to jest...
Mnie ciekawi jaką rolę próbuje Sneaky jakby wziąć, bo AB ja wiedziałem też, że na 1000% jest dobry, a on mówi, że bomberem jest i czy to jest nieudane claimowanie trapera, czy nie rozumiem tak
Znaczy, 50-50. 50-50, że AB mógł być bomberem.
Rybi jest clear.
Ale nie mam stuprocentowej
Mamy 100% A chuj mnie obchodzi, że ty nie masz.
Ale ja nie miałem! A mnie chuj
Oj, ja nie żyję.
Dobra.
O wow.
No to Sneaky nam został tak naprawdę i będziemy mieli jednego killera z głowy. Tylko ciekawe, kim była Rawia, że strzelał do niej.
Ja nie byłem wtedy, ja byłem koło elektryka.
Dobra, to dostałem Sneakiego.
No chyba ci grzmi. Aha.
No ale to na pewno zostaniemy z jednym impostorem pewnie.
O, ale słabo, ale słabo, Nie wiem, czy to był sensowny swap.
O, prawie.
Bardzo
Okej, to jest ciekawe.
Chyba że ty swapnąłeś, no to w porządku.
Szkoda, by się gierka już skończyła. Dobra, dokończył już te taski. Został tylko Quick Bomber. Strzelałem dobrze, ale to imitator. No i peka trochę z niej. <laughs> Dobra, róbmy. Cyk. Szybkie jakieś kabelki. Cyk, cyk, cyk. Mam jeszcze tutaj szybko do zrobienia. Jeszcze próbowy do odkliknięcia. No kurde, dałem praktycznie im impostora na tacę, a oni to opluli. Rawia na szczęście sama się wywaliła. Najwyraźniej może.
Udało się, nie?
W sumie mogłem zgłosić ciała po prostu, ale jestem zbyt głupi. Ej, bo ogólnie tego, ja jestem medium i Undead mi pokazywała, za quickiem latała.
Ej, właśnie, słuchajcie, ja mam ważną informację, ponieważ ja przeczyściłem Wenta i z Wenta coś zalegało w Wencie.
Co
I pokazało mi, że to był Quick zalegał w Wencie.
No Quick zabił Undead Park. Quick zabił Undead Park.
Zalegał w Wencie.
Ale mi się
Quick w Wencie zalegał. Ale
Kiedy? Ale czekaj, dobra, to z medium mogę zrozumieć, ale to kurwa z Wentem, kiedy niby zalegałem w Wencie? Ty jesteś kurwa jakiś...
20 sekund temu jakieś?
A w którym klapek wencie? W którym wencie?
Osoby, którym, raczej role, które musi się pozbyć Inkwizytor.
Nie,
Bo Undead ze storage'a mi chyba wyleciała.
W dolnym wencie, w sensie między weaponsami a adminem. W tym dolnym wencie.
No bo Undead ogólnie zabiłem, tylko że kwestia jest taka, że ona jest złą postacią, nie?
tak, adminowe wenty, Popatrz sobie na mapę.
To czemu ją zabiłeś?
Są wenty.
No bo jestem hunterem, jak kurwa dostaję czarny nick, no to no słuchaj, no świerzbi mnie, no to możemy mnie wyrzucić, ale...
A to czemu po prostu nie zgłosiłeś tego?
No oczywiście, co?
Nie jest hunterem.
Czemu nie zgłosiłeś tego?
Bo byście mnie wyrzucili i tak bym, jakbym
Nie
A zaraz cię nie wyrzucamy, nie?
zgłosił.
Głupoty.
To jest w ogóle dwóch glitchy, co jest?
Jestem hunterem. Ale dobra, kto jest drugim złym?
A, bo amnezja podniósł.
W sensie drugim złym. Kto jest, bo Rawia była zła, to na pewno, ale kto jest drugim złym? Nie wiem. Ares jest swaperem, GBN jest medium, no Klapek albo Sneaky, nie?
Ares jest swaperem?
No wygrał Sneaky wtedy.
A to nie Sneaky jest saperem?
A nie, jeśli on by go odstrzelił i
Popatrzcie, masz wenty.
Ares jest swaperem.
To są cztery wenty połączone.
wyrzuciliby Quicka, to tak.
I on nie z tego adminowego, tylko z tego obok wyskoczył.
A.
W sensie został wyskoczony, w sensie, wiesz o co chodzi.
No to nie, Klapek, bo ja byłem wtedy na elektryku na kamerach, byłem na elektryku na kamerach, a później naprawiałem.
Przeze mnie. No nie, byłeś wtedy. Nie, byłeś tam i poszedłeś do office'a.
Jesus!
Poszedłeś do office'a i teraz z niego wyszedłeś, a ja cię zauważyłem tam.
Głosuj, żeś.
Naprawił reaktor teraz z lewej strony.
No i wkurwiłeś mnie, klapek.
No Quick, <laughs> co ciekawe.
O wow, po co?
O. Miejmy nadzieję, że był tym hunterem, skoro tak się potoczyła sytuacja.
Ja
Chociaż Hunter w wencie też
Nie byłby bomberem!
pierdzielę, już myślałem, że koniec będzie. Ja pierdolę, ale niepotrzebnie się to przedłużyło teraz.
Jesteś bomberem.
Ja pierdolę, co za dramat. No i co, on ich tu zamknie, postawi bombę, oni nie zdążą wybiec. Tyle z tego będzie. Jednak wybiegli najpierw. No ale to wrócą. Jeju. No i co ten GBN za nim biega? Po co? O wow, bo baita miał.
Niemożliwe, Klapek, jak to mogę zrobić? Kurwa, muszę sobie podłączyć słuchawki do ładowania. To był totalnie Klapek.
Dobra.
Czekaj, czekaj, jak to dobra?
Jeszcze jakby on mógł strzelać, to jest po robocie.
A Reze, czy ty widzisz, co się dzieje na mapie?
Nie.
Dobra, ja podchodzę, głosuję na Klapka i...
Aha, czyli wy oboje jesteście źli. Czyli wy oboje jesteście źli, kurwa mać, no.
No, kurwa, unlucky, no. Źle ci się wylosowało, klapek.
Unlucky, unlucky Klapek. Czekaj, bo tylko szybko zagłosuję na Klapka i idę szukać ładowarki.
No to mnie już kurwa strzel tego plambera i tyle, no.
Ja pierdzielę.
O nie strzel tego plambera jakiegoś.
Dobra, idę ładowarki szukać.
Nie no, to kurwa, klapek.
Dobrze, że on tego nie słyszał.
<laughs> Co się odjebało? Co?
Czy wyście kurwa
Coś to odjebał!
Ty jesteś kurwa najgorszym swaperem ever, nie?
Coś to odjebał!
Ja pierdolę.
Dzięki, Ares.
Tak.
Ja pierdolę.
Tak, tak.
Najgorszy swaper ever.
Zostałem proszony w co?
Mindset zwycięzcy.
Ja pierdolę. Ale gówno jebane, no. To nie powinno się tak skończyć. A dramat. Amen. Karolinka, lover. No dobra, zobaczymy, co mi tam powie. O, dostałem tarczę! Dostałem tarczę, od kogo dostałem tarczę? Od klapka dostałem tarczę? Chyba od klapka. Uuu. Dobra, zajebiście. Oho. Na szczęście mam tarczę. Mam tarczę. O! Kurde, nie zdążyłem podnieść.
Właśnie chciałem zgłosić.
Ciało, był granat.
Gdzie był granat?
W labie było bardzo
Był granat, był granat.
Ogólnie tak.
Tam byli chyba wszyscy.
Nie, czekajcie, ja żadnego granatu nie dostałem.
Ja też dostałem granat i ogólnie jak skończył mi się granat, to leżało pode mną ciało GBN-a.
No.
A to Grim to na pewno nie zabił.
Rybka na mnie był, jak mi zszedł ten flash, ale...
A macie jakieś podejrzenia, kto mógł pierdolnąć? Ja byłem aktualnie we
No, jestem przekonany co do klapka.
Ja stałam przy
Parę osób tam było w tym labie, nie? Bo ten kill TAB byłeś na tym, nie? Na lunecie.
Tam był na pewno
Ja byłem na lunecie, tak. I pode mną był właśnie GBN.
Byłam.
GBN.
Tam było nas dużo.
Grim, Klapek. Klapek?
Ja byłam za ścianą przy rakietce i się nie ruszałam, od kiedy dostałam granatem.
Niemożliwe, że dostałaś granatem, bo ja nie dostałem granatem, a byłem w laboratorium w rogu. Jak ty byłaś na rakietce, nie mogłaś dostać granatu.
No byłam, dostałam granatem normalnie.
No nie mogłaś dostać.
Co jest?
Aha!
Co?
Halo?
Było.
To po prostu był prosecute i chuj!
Kurwa głosuje.
Aha.
Co jest?
Ale miły.
O jest.
Koniec, koniec rozmowy, koniec rozmowy, od razu prosecute i chuj!
podczas kurwa
Koniec, wypierdalasz, nie masz prawa głosu.
Wypowiedziałaś się.
Ale musi to osoba, która była prosecutorem, głupio teraz być pojebane.
Mam nadzieję.
No, mam nadzieję, Queen.
No.
Ojejku.
Ostatnie słowa. Aha!
To było to dla mnie zaskoczeniem, okej?
Dobra, nie żyjesz.
Urwało spotkanie w połowie.
Kurde, gdyby byli loversi impostorzy, to by było mocne. Jeszcze chyba nie było takiej sytuacji, żeby było loversi impostorzy.
Chyba jest inżynier w gierce. Dobra, pobiegnijmy w dół. Kto tu jest? Grim. Tutaj dalej pusto. Tutaj mamy Grima. Karolinka. No dobra. Trzeba poszukać Rufixa dalej. Zobaczmy może na kamerach. Rybka, Arezę, Rawia. Rawia tu wbiega. Mhm. Nic się nie dzieje w ogóle.
Rybka, chcesz wytłumaczyć, co chciałeś zrobić?
No nie, no zaraz taski się skończą.
Sneaky!
No Rybka, chcesz wytłumaczyć, czy nie?
Tak, chcę wytłumaczyć.
No to tłumacz, co robiłeś, czemu?
Co odjebałeś?
Otóż mam pewną rolę. Ogólnie jestem czysty.
tak.
I mam pewną rolę i kliknąłem ją i nagle wyskoczył mi Sneaky z wenta.
Ja pierdolę, czemu?
Dobra, ale ty pierdolisz, nie?
Ja.
Podbiegał do wenta, ja sobie wyskoczyłem. Tak, to jest prawda, ja wyskoczyłem z wenta, nie? Ale gówno nie klikałeś roli, tylko podbiegałeś sobie do wenta tak o.
No tak. Nieprawda, klikałem rolę, klikałem rolę.
Nie zależy ode mnie.
Mogę ci powiedzieć, jaką mam rolę,
Plamberze, dobra.
No i taski i tak się nie liczą.
Plamberze.
O.
No i tyle.
No dobra, no to rybkę wyrzucamy, tak?
Ale czemu? Przecież on powiedział moją rolę.
Czy coś?
No nie, no właśnie on był tą rolą i tego, że strzeli. O, dobra, nieważne.
O, no i
No.
Karma.
<laughs> Co teraz?
Kurwa, za mało nas zginęło! Ja pierdolę! A, boję się!
Czego się boisz?
No, dobra, skipuję to.
Histeria widzę wchodzi.
Pewnie był jakimś vigilantem.
Zbiorowa histeria widzę.
Dobra. Zbiorowa histeria.
Dobra, skip this po prostu.
Undead by coś więcej o tym powiedziała, ale nie żyje, no.
No nie, no co jest? No kurwa, szanujmy się!
Co jest?
Co wy odpierdalacie?
No, To jest to.
Przestańcie umierać!
Gdzieś w okienkach zniknęła, co wy robicie?
No nie, no przestańcie umierać!
To ja, halo!
Co tu się odpierdala?
Przestańcie umierać!
O nie, czy jak powiem, że jestem Czy jak powiem, że jestem lookoutem, to też mnie ktoś odwali?
Dawajcie jeszcze.
Cwaniaki?
Dobrze, dobrze jest.
Nie!
Ja wiem, Ewa jest Doomsayerem!
No bardzo możliwe, no.
No, ja już strzelać nie mogę, z trzech zestrzeliłam, wystarczy mi.
Wystarczy mi.
Ale Karolinka zestrzeliła klapkę jak tak. Nieładnie.
Albo Grim.
Ale ja nie wiedziałam, kto to.
Albo ja.
No ja jestem lookoutem, przyznałem się.
<laughs> O! Co jest?
Wygrałem.
Loversi zwyciężyli! Potworni loversi!
Zjebany jesteś taki.
Karolinka, a ty zamierzałaś coś zrobić.
Ale czemu zjebany, kurwa?
No bo ja chciałam, ale autentycznie
Nie widziałeś tego, kurwa, z mojej perspektywy.
ja nie mogłam
Nie no, Karolinka mi napisała, że Rufix jesteś drugim impostorem, no to ja jej odpisałem, musi zginąć, muszę zabrać jego rolę. <laughs> Żeby było dwóch impostorów loversów.
Ja nie wiedziałem, że tak szybko prosekutor zadziała. Ja klikała, to kurwa koniec rozmowy.
Ej, w ogóle za co ten prosecute był? Za co to było?
No bo tak uznałem całkiem, całkiem mądre, tak powiedział, że ona jest impostorem. No to myślę, no dobra, no to dałem i kurwa przerwała na rozmowa, tyle, nie ma gadania, kurwa.
Przynajmniej mam tytuł czterech loversów.
Dobra, rybka tam puszka i twarz.
Miałam 50-50 między tobą a Karolinką. No.
Ale ja Zabiłem.
Kończymy odcinek. Elo.